Siemano, witam wszystkich i tak jak obiecałem, kontynuuję serię na temat sarmów, peptydów, aminokwasów, spalaczy i tak dalej. I dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie na temat tego i tak dalej, czyli M K sześć siedem siedem. I dlaczego tak to nazwałem? Jako że wiele osób nie wie, ale M K sześć siedem siedem nie jest sarmem. To dlaczego właśnie jest często klasyfikowane jako sarm? Już to rozwijam, już rozwijam myśl. Podzielę się z Wami ekranem i tak jak widzicie, często na wielu stronach jest ono wrzucane właśnie razem z produktami typu sarm. Dlaczego? Ponieważ już tak bardzo utarło się, że właśnie M K sześć siedem jest sarmem, czym oczywiście nie jest, za chwilkę wyjaśnię, czym jest M K sześć siedem siedem, że po prostu, żeby nie robić problemu dla osób, które szukają owego produktu, wrzuca się je po prostu w sarmy i wtedy możecie je łatwiej znaleźć. Ale M K sześć siedem siedem jest mimetykiem greliny. To jest zupełnie coś innego niż sarm, peptyd i tak dalej. Działa troszeczkę inaczej. Rozpocznijmy od benefitów M K sześć siedem siedem. dwudziestoczterogodzinny okres półtrwania, także wystarczy użyć go tylko raz. Nie trzeba rozbijać tak naprawdę dawki. Jak działa co do wyrzutu G H i I G F? Często nazywa się właśnie go zastępcą G H i Um, słusznie, nie, oczywiście nie wytworzy aż takich benefitów jak iniekcyjne G H, ale do pewnego stopnia również bardzo może pomóc właśnie w podobnym działaniu jak G H, podnosząc hormon wzrostu. Wiadomo, iniekcyjne działa troszeczkę inaczej, ale tutaj ten problem jest właśnie z iniekcją. Wiele osób boi się, więc lepiej zastosować czy to z pipety, czy to właśnie z wersję oralną, jakąkolwiek. Także jest podawany oralnie i tutaj również odpowiem od razu na pytanie, czy M K sześć siedem siedem blokuje, bo często również takie pada. M K sześć siedem siedem nie blokuje. Także mamy sobie wyjaśnione takie pierwsze, e, najważniejsze rzeczy. Dawkowanie. Od razu tutaj można podać i mężczyzna powinien zacząć od dziesięciu miligramów i tutaj ja zawsze mówię, zacznijmy od najmniejszej dawki, która daje nam jakieś benefity i potem dopiero gdy, gdy przestaniemy zauważać owe benefity, przejdźmy i zacznijmy dodawać minimalnie, czyli nie musimy od razu skakać z dziesięciu na dwadzieścia, ale na przykład z dziesięciu na piętnaście i to już jest wystarczające. Kobieta pięć miligramów w zupełności, w zupełności wystarczy. Oczywiście jest bardzo dobrym antykatabolikiem, może również poprawić stan naszych stawów, jako że pobudza produkcję kwasu hialuronowego. Także może dużo, dużo pomóc, jeżeli jest bardzo dobrze użyte i mądrze użyte, bo można również jeszcze podkręcić tak naprawdę działanie M K sześć siedem siedem. Oczywiście wiele osób stosuje je w celu jakim? Takim, żeby pod-, poprawić swój apetyt. I tutaj pamiętajcie jedno. Jeżeli jesteście osobami, które i tak dość rzucają się na jedzenie i nie mają pohamowania, to zacznijcie od bardzo małej dawki, nawet pięciu miligramów, bo dobre M K sześć siedem siedem może sprawić, że zjecie lodówkę razem z drzwiczkami, tak to ujmę, bo naprawdę no, czasami jest niepohamowana taka mm, żądza jedzenia, że tak to nazwę. Także tutaj naprawdę uważajcie z dawkowaniem i spokojnie. Kolejnym benefitem jest poprawa jakości snu. Wiele osób zauważa, że ma takie bardzo realistyczne, ale bardzo dobre sny, bardzo głębokie sny, także to jest tu kolejny z benefitów M K sześć siedem siedem. Jak można jeszcze podkręcić? Pamiętajcie, jeżeli wszystko ma swoje plusy, to masz również swoje minusy. I tutaj M K sześć siedem siedem również może nam pomóc, jeżeli chodzi o stawy, przez zwiększenie retencji, bo jak wiemy, troszeczkę więcej wody, nawodnienia i tak dalej pomaga w właśnie w nawodnieniu stawów również, ale czasami ta retencja, jeżeli przesadzimy i właśnie jeżeli również nie będziemy kontrolowali swojego apetytu, no to może być aż za duża. Także tutaj uważajcie i naprawdę spokojnie z jedzeniem. Kolejnym punktem jest to, że musicie kontrolować prolaktynę. Zobaczcie sobie przed, zróbcie badania przed i zróbcie badania w trakcie używania i potem też, jeżeli już zakończycie, żeby po prostu to kontrolować i sprawdzać. U większości nie ma z tym problemu, ale czasami zdarzały się przypadki, że jest. Problemem M K, i wiele osób o tym zapomina, jest glikemia. Ono wpływa negatywnie na glikemię, więc musimy ją kontrolować. Może wpływać również oczywiście, to jest powiązane na wrażliwość insulinową, więc badajcie cukier, kupcie sobie glukometr i sprawdzajcie. Jak zapobiegać? Możemy dodać oczywiście kardarynę, prawda, G W. Kardaryna właśnie bardzo fajnie poprawia nam nasz profil lipidowy, wpływa również pozytywnie na wydolność i właśnie na wrażliwość insulinową. Także trzyma ten cukier w ryzach, także jeżeli stosujecie M K sześć siedem siedem w małej dawce, to dziesięć miligramów kardaryny powinno w zupełności G W wystarczyć. Nawiasem, na kod dejwik macie siedem procent zniżki na wszystkie produkty Biolab, aminokwasy, spalacze, peptydy, sarmy, wszystko co znajduje się u nas w ofercie, także zapraszam do korzystania oczywiście. Także, tak jak wspomniałem, M K sześć siedem siedem może mieć bardzo duże benefity, jeżeli jest bardzo dobrze używane. I jeszcze, jak możemy wspomóc tak naprawdę działanie M K sześć siedem siedem? Pamiętajcie, jeżeli korzystamy z M K sześć siedem siedem, to możemy dorzucić jeszcze C J C z D A K-iem. To również jest dostępne na stronie Biolab. Podzielę się znowu z ekranem z Wami, żeby pokazać produkt. I mamy sobie C J C D A K. OK. I wtedy ile go używać? Standardowa dawka, jeżeli chodzi o mężczyzn, to jest siedemset pięćdziesiąt mikrogram co trzy dni. Także to będzie jeszcze podnosiło, tak jakby przedłużało działanie tego naszego G H, także bardzo fajnie można to z tym stosować. I tak jak wspomniałem, korzystajcie z G W, z kardaryny, możecie dodać również berberynę, to będzie też pomagało i podchodźcie do wszystkiego z głową, bo można naprawdę zrobić fajny progres na M K sześć siedem siedem. Zostawcie suba, jeżeli materiał był pomocny, a jeżeli nie był pomocny i tylko był taki edukacyjny, bo wszystko wiedzieliście, to też zostawcie suba, zostawcie komentarz, łapkę w górę i widzimy się już niebawem. Dzięki, że jesteście.